Dobra, Ercio, ja już jadę do rodzinki, no to pa!
No, papa, będę za tobą tęsknił, do jutra.
Ja za tobą też będę tęsknić, pa pa!
Pa.
Dobra widzowie, tak naprawdę nigdzie nie jadę, po prostu chcę zobaczyć, co Ercio robi, jak mnie nie ma w domu. I zobaczymy w sumie, czy ma jakieś sekrety przede mną. I zobaczymy, jak żyje beze mnie, ale przed tym zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, podbicie ten film. I napiszcie w komentarzu, że jesteście team Julka Kulka, a nie hejter. Nie, czemu akurat teraz? Super, klawiatura mi się zepsuła, a właśnie miałam grać. Bez klawiatury nie da się normalnie pograć. Chwila! Ostatnio przypadkiem odkryłam Temu i zaskoczyło mnie, ile tam jest rzeczy. Nawet znane marki i mega okazje. Na pewno uda mi się znaleźć klawiaturę dla mnie. Mam dla was zniżki dostępne tylko przez mój kod. Dzięki niemu możecie kupić produkty z wielkimi rabatami. Kod wpisujecie w pasek wyszukiwania na stronie głównej, a najłatwiej jest po prostu kliknąć w link w opisie. A ta klawiatura jest piękna. Wybieram ją i zamawiam. Wow, nie spodziewałam się, że tak szybko przyjdzie. Jakość jest dużo lepsza niż myślałam. Wystarczy pobrać aplikację Temu, wpisać mój kod w wyszukiwarce albo kliknąć link w opisie. Szczegóły macie dokładnie rozpisane w opisie.
No dobra, więc zostałem sam w domu, to mi się podoba. Co mogę tutaj porobić fajnego? Uuu, lodóweczko, jesteśmy całkiem sami. O, chętnie zjem wszystko, co masz w środku, na przykład goferka. O tak, loda też sobie zjem.
No spoko, je sobie goferki tutaj, ale czemu on gada sam do siebie?
O, lodóweczko, lodóweczko, jakie ty masz fajne skarby w sobie. Mm, pycha.
Czemu on gada do siebie? To jest chyba jakieś, nie wiem, to chyba się leczy z tego, co mi się wydaje.
Ale się lubię obżerać.
A gdzie on teraz zniknął? Halo, gdzie on jest? Szybko, szybko, szybko. Trzeba go tutaj jakoś namierzyć. Szybko, może jest w sypialni. Szybko idziemy tam zobaczyć. Jest tutaj, jest tutaj. Nie ma go, gdzie on zniknął?
O, teraz się przebierzemy. Aha, zobaczymy, co ja tu mam w garderobie. Tak jest.
Ej, słyszę go, chyba jest w garderobie.
Oho.
Szybko idziemy tam zobaczyć.
Ale mam pomysła, to będzie fajne.
Jest tam, jest tam, widzowie, jest tam.
Okej, ubiorę się.
Ej, ubiera się w coś, widzowie, on się w coś ubiera.
Uuu, ale wyglądam! Sialalalala.
Co on się tam przebrał? Niech on już tutaj wyjdzie, ja chcę go zobaczyć.
Uhu.
Ciekawe, w co on się przebrał, chcę zobaczyć.
Uuu, tak, jestem ninją!
Ej, on jest ninja, on się przebrał za ninja.
Haha!
Szybko idziemy do salonu zobaczyć, co on tam będzie robił. Szybko, szybko, szybko.
Ua, jestem ninją! Łaja! Nikt mnie nie pokona!
Ej, on... Z nim wszystko okej, czemu on skacze po całym domu?
Ła, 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 ła. Haha! Ła, teraz spinjitzu!
Co on robi? <laughs> Boże!
Co ty powiedziałeś? Chcesz zniszczyć moje królestwo? Nie, na pewno tego nie zrobisz. A, ja...
<laughs> Z nim wszystko okej, on ma, nie wiem, on ma jakieś zwidy czy co?
Uhu. A, dobra, teraz idziemy, idziemy, jest ciasno tutaj, ciemno, o, dobra, jest, o, rozwalamy go!
Czy on rozwala telewizor?
Tak, ha, jestem najlepszym ninją!
Szybko, szybko tutaj idziemy, szybko. Tutaj chyba mnie nie zauważy.
Woohoo! sto, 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 sto! Jestem najlepszym ninją!
Moje to stos! Z weekend!
Woohoo! Dobra, a teraz pokroję to jabłko! Pał, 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 pał! I jest! Oho, tak jest.
Trzeba było tym czymś kroić to jabłko.
Dla najlepszego ninży należy się jabłko, bo jestem najlepszy!
O nie, chyba mnie widział, chyba mnie widział.
<laughs>
Nie, szybko, szybko chowam się.
Coś mi mignęło przed oknem, ale to pewnie jacyś wrogowie! A, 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 a! Dobra, pokonani wszyscy!
A z nim wszystko okej?
A, kocham być ninją. Najlepiej się to robi, kiedy jestem sam w domu i nikt mnie nie obserwuje.
O, nie wiem, czy nikt, no nie wiem, Ercio. <laughs> O, idzie, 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 idzie.
Hmm, co tu porobić teraz?
Dobra.
Co mogę teraz porobić? O, pogram sobie na V R-ze. Idę po konsolę na górę.
Dobra, idzie do góry, idzie do góry. Tylko jak ja mam to zobaczyć? Dobra, nie zobaczę go niestety. Może, że gdzieś tu jest drabina, ale wydaje mi się, że jest w garażu. Ej, właśnie! Możemy też przy okazji zrobić jakąś tajną bazę w garażu. Ciekawe, czy się skapnie. Tam jest Ercio. Okej, dobra, powolutku, może się uda.
O, biorę sobie konsolkę.
Idziemy. Szybko, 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 szybko.
Ta la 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 la.
Jest! Jesteśmy w garażu, jesteśmy w garażu, widzę.
Ta la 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 la.
Co on tak tam śpiewa cały czas?
Biorę se konsolkę i będę grał na V R-ze. O tak, kocham grać na V R-ze. O tak.
Włącza tutaj jakiś telewizor. Co on tutaj robi?
Dobra, teraz ubieram moje okulary V R.
Dobra, to on w tym czasie, jak tam będzie grał, to ja może zrobię swoją bazę i zrobię taką fajną, różową. I jak tu wejdzie, to się tak zdziwi. Kto to tu postawił w ogóle i tak dalej. Ale taka piękna będzie ta nasza baza, że oho, ho, aż będzie zazdrościł. Dobra, tutaj postawimy takie lustro ładne, u, mega fajnie. Toaletkę tutaj może dajmy. O, o, fajnie, fajnie to to będzie wyglądać. O, półkę z kosmetykami tak postawmy tutaj taki.
Ła, zostaw mnie! Uh, ła, ale jaja!
Co on się tam tak drze? Dobra. Niech on będzie ciszej. Ja tutaj robię swoją bazę, która będzie oczywiście śliczna, a nie jak jego pokój, który pewnie zaraz będzie brudny, bo wyjechałam. Dobra, nasza baza już jest gotowa. Idziemy zobaczyć w sumie, co robi Ercio. On i tak ma te V R-y założone, to mnie nie powinien zauważyć. O, gra sobie.
Pał, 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 pał. O tak, oh yeah.
Patrzcie, stanę tutaj. O.
Oho, dobra, rozwalam go, rozwalam cię. Jest, trafiony. Dobra, teraz kolejny. Oho, oho. Bardzo dobrze.
Postawimy mu tutaj propsa. O, się zdziwi, co się tu tak nagle pojawiło.
Dobra, i teraz, o, uniki, uniki. O, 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 o.
O, to ja sobie może coś zjem w tym czasie.
Siup, siup, siup. O, pu, pu.
On sobie tu gra.
Oho, Kozacka gierka, uwaga, Ercio, jesteś świetny, jesteś znakomity, dajesz, dajesz i o, tak jest.
No, gra sobie. Ciekawe, czy się zorientuje, że tutaj położyłam ten. W sumie to nie wiem, się <laughs> zastanowi pewnie. Dobra, widzowie, to będzie mega śmieszne. Postawimy mu tutaj pająka. O jednego, drugiego.
Ale jestem kozakiem w tą grę. No ej, no nie, no co to ma być w ogóle?
O nie, o nie, szybko, szybko, szybko. Spadam, spadam.
Oszukał! Co za oszust to jest? Nie, ja nie przegrałem wcale. To on oszukał, cheater jakiś, kurde, wyłączam tą głupią grę. Ej. A, pająk, pająk! Jezus, ej, co to jest? O co chodzi? Kto to tu postawił? Co się dzieje? Pomocy! Julka, ratuj!
Czemu on powiedział, Julka przecież mnie nie ma w domu? Znaczy, no jestem, ale on myśli, że mnie nie ma.
Julka, o nie, Julki przecież nie ma, zapomniałem. Julka, pomóż, ja muszę do niej zadzwonić. Ja się boję.
Ej, czy on chce do mnie zadzwonić? I nie mam, ja mam telefon przy sobie, szybko muszę go wyciszyć. Dobra, szybko wyciszamy, szybko, szybko. Dobra, wyciszamy go.
Julka, odbieraj, ktoś jest w moim domu. <laughs> Ja się boję.
Dobra, nie odbieramy od niego. Ja, so, ja sobie tutaj piję.
Nie. O co chodzi? Kto to postawił? Nie, no dobra, ja to wszystko muszę usunąć stąd.
Mam nadzieję, że nie zauważy tej bazy.
Dobra, sytuacja chyba opanowana. No to idę teraz do góry zająć się swoimi tajnymi sprawami, o których nikt nie powinien wiedzieć. Dlatego, yy, no, wykorzystam to, że jestem sam w domu. Okej, więc teraz tak, odpalamy sobie moje konto bankowe.
Tajny. Uuu, uuu, kasę, ale dobra, to tam nieważne.
Aha.
Ale jakimi tajnymi rzeczami? Ja chcę wiedzieć, no. Patrzę tutaj na kamerach, no dawaj, dawaj, Ercio, pokazuj.
Hmm, czy mnie na to stać? No dobra, tak, myślę, że znajdę na to pieniądze, więc tak, w kwietniu oświadczam się Julce. To jest na pewno, to jest pewne.
Co, co on powiedział? I się...
Dobra.
I ja się przesłyszałam?
Okej. Okay. No dobra, to lecimy dalej. Kolejna tajna sprawa to jest...
Zatkało mnie!
No tak, moja gra na Robloxie. Muszę odpalić grę na Robloxie już w styczniu, więc ona powinna mieć zaraz swoją premierę. Ale ta gierka kozacko wygląda. Dobra, ja się nie mogę doczekać, kiedy ją pokażę widzom, ale to dopiero za kilka dni. Wszystko już jest gotowe, okej. No dobra, więc będę musiał już kupić pierścionek Julce. No i co?
O, on nie żartował z tym.
Ale w sumie jeszcze jest dużo czasu.
Matko bosko.
Dopiero w kwietniu? No nie, dobra, to może jeszcze nie teraz, może dopiero za miesiąc czy dwa. Okej, no dobra, to tajne rzeczy, wszystkie poplanowane. Kurde, aż się spociłem od tego myślenia. Idę się wykąpać, okej.
No idzie się wykąpać. To nas to chyba nie interesuje zbytnio. My w tym czasie możemy coś porobić w domu na szybko. Hmm, może... Dobra, tylko trzeba uważać, żeby on tu teraz ta- nagle nie wyszedł.
Ja la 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 la, pianka dla Ercia, pianka na głowę, pianka na stopę.
Co on tam gada? Co on tam gada?
Parararara.
Wiem, wiem, dobra, on tutaj się kąpać będzie. Ja w tym czasie tutaj w garderobie ustawię jakieś pająki, straszne rzeczy i jak będzie chciał się przebrać, to tutaj tak będzie tak dużo tych pająków, wszystkiego, on się tak wystraszy. Dobra, stawiamy tutaj te pająki. Boże, jak on się wystraszy tego. O Boże, biedny, aż mi go trochę szkoda.
Sia la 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 la, kąpię się, kąpię.
Sam jestem i mogę sobie śpiewać pod prysznicem.
Jak pięknie śpiewa.
Sialalalala, sialalala.
Ej, krzyknęłabym teraz, że pięknie śpiewa, ale nie mogę tego niestety zrobić. No, szkoda.
O tak. I mamy pianki. Uhu.
Może tutaj dam jakieś walizki, o. I może pomyśli, że wróciłam i zacznie mnie szukać po domu. <laughs> To będzie...
Dobra, idziemy. Tarara, tarara, tararara, tarara.
Bo trzeba wyjść z domu szybko, szybko, szybko.
Tarararara.
Dobra, widzowie, otwieram szybko garaż i wychodzę z domu szybko, bo on zacznie mnie zaraz szukać, jak zobaczy w tej, tej, tej garderobie, że ja tam popostawiałam te...
Para pa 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 pa, para pa pa pa.
Szybko uciekamy, szybko, szybko. Dobra, i patrzymy na kamery.
Para pa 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 pa, para pa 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 pa, parararararara.
Czemu on chodzi nago po domu? Idź się ubrać, człowieku! Tam, do garderoby, tu.
Parararararara.
Patrz, tutaj tak pajączki se wiszą.
O tak, nikt na mnie nie patrzy, jestem totalnie wolnym człowiekiem. No ale dobra, może w końcu się pójdę ubrać.
Widzowie, wolę oszczędzić wam chyba oczu, wiecie? Więc wam tego nie pokażę.
A, co to jest?
O, o, <laughs> zauważył te pająki!
Jezus! O, uciekać, uciekać, skąd tyle pająków tutaj w tym domu?
O Boże. O, o, zobaczył to, zobaczył to.
Ej, co jest? Dlaczego garaż jest otwarty? Nie, dobra, ja się najpierw ubiorę może, bo się zaraz przewietrzę. Ej, co jest? Dlaczego gar- garaż jest otwarty? I czemu tu jest jakaś tajna baza? O co chodzi?
<laughs> O nie, ale ten śmieszny się strzaił.
E, o nie. O nie, plakat z Wicked. To na bank jest Julka! Co, ona robi jakąś tajną bazę?
<laughs>
Ale kiedy?
O Boże.
Hmm. Jak wróci do domu, to z nią o tym pogadam, ale to już pewnie dawno temu zrobiła, tylko ja nawet nie widziałem w sumie.
No dawno, dawno zrobiłam tak, Ercio, dawno.
No dobra, teraz przydałoby się zrobić to, co robię już zawsze od dawna, to jest mój nawyk, czyli pójść na siłownię, ale oczywiście tak niby na siłownię, <laughs> ho, ho, bo ja tak naprawdę robię coś innego.
O nie, szybko, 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 muszę uciekać. Muszę uciekać, bo ja tutaj stoję, szybko, szybko. I w sumie zobaczymy, gdzie on tak naprawdę idzie, bo on coś powiedział, że robi co innego niż na siłownię. Dobra, tutaj idziemy, zobaczymy, gdzie on idzie, gdzie on jest.
Jazda, jazda, jedziemy, jedziemy.
Co on tak śpiewa?
Niby na siłownię, a tak naprawdę na co innego.
Nie wiem, on chce jakimś muzykiem zostać? Ej, a może on chce jakąś nową piosenkę zrobić, że on tak śpiewa teraz? O, dobra, nie widział mnie. Dobra, szybko idziemy, zanim idziemy. Gdzie on jedzie?
Jedziemy!
Czekajcie, przecież my mamy siłownię w domu. To gdzie on niby może jeździć, jak nie na siłownię? Gdzie on w ogóle zaparkował? Nie widziałam, nie patrzyłam, zgubiłam go, szybko biegnę. Dobra, jest tam jego auto. Gdzie on idzie? Szybko idziemy zobaczyć, szybko, ale tak dyskretniej może. Dobra, schowamy się tutaj i zobaczmy przez lornetkę, czy może go tam nigdzie nie widać. Hmm, nie widzę go nigdzie.
Dzień dobry, ja poproszę wszystkie ciastka, jakie tutaj macie. To jest najlepsza kawiarnia w mieście, a najlepsze jest to, że ja zawsze mówię w ogóle moim przyjaciołom i dziewczynie, że ja w ogóle jadę na siłownię, nie? A tak naprawdę przyjeżdżam tutaj i się z- o, zajadam, po prostu obżeram za wszelkie wczasy.
Słyszycie go? Co jest?
O, pycha. Mhm.
Mm, pyszotki. Poproszę więcej, poproszę więcej.
Co on tam robi? To jest ta siłownia cała. On zjadł całą taką tacę. Widzowie, wpadłam teraz na genialny pomysł i się przebrałam za pracownika tego sklepu, żeby zobaczyć, co tam Ercio robi.
Mm. Pychotki.
Odwróćmy się lepiej, żeby mnie nie poznał.
O, o, te pyszne babeczki, te ciasteczka, jak ja kocham tą kawiarnię, naprawdę. Mm, pyszne, jeszcze lody.
Ej, a ciekawe, czy jakbym do niego podeszła i powiedziała, o, jest pan stałym klientem, to by to była prawda. Nie wiem. Dzień dobry, proszę pana, pan jest przecież naszym stałym klientem.
No tak, ja tu jestem prawie codziennie.
No tak, tak, naprawdę pana za to szanujemy, dziękujemy, naprawdę.
A ja, ja również dziękuję naprawdę za takie smakołyki, to się należy, no naprawdę. Mm, pycha.
Słyszeliście to? Co my się tutaj dowiadujemy o Erciu, Matko Boska, widzowie, naprawdę. I jeszcze mnie nie poznał, co jest serio mega plusem.
Dobra, dziękuję pani bardzo, ja bym chciał tutaj zapłacić, już w sumie pół tego, co w życiu zarobiłem, tutaj chyba wydałem w tej kawiarni, ale bardzo proszę, dziękuję serdecznie.
O, dziękujemy bardzo, naprawdę. Do widzenia, miłego dnia.
To do widzenia, do widzenia. Mmm, pycha.
O Boże, to było trudne i mega stresujące. Dobra, teraz szybko musimy za nim iść. Szybciutko, szybciutko. Gdzie on jest? Gdzie on zniknął? Matko, on gdzieś pojechał. Dobra, może się przebierzmy już za mnie, żeby nie było, że ja pracuję. Zaraz do mnie ktoś podejdzie. A czemu ty nie w pracy? He? Dobra, gdzie on mógł teraz pojechać? Do domu, chodźmy szybko, może będzie w domu. Dobra, to idziemy tam do domu, może zobaczymy jeszcze tutaj się rozglądniemy chwilę po okolicy i może go znajdziemy. Tam go nie ma, tam go... Ej, tam jest jego auto przy szkole, dobra, idziemy tam, tylko powolutku, żeby nie zostać zauważony. Stoi tam, stoi tam. Nie wiem, czy go widzicie, ale on tam stoi, już wam pokazuję tutaj. Widzicie go? Co on tam robi? On grzebie w śmietniku.
Ulala, ale się dzisiaj trafiło, no, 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 mamy puchar z prawdziwego złota, ale jaja.
Co on robi? Czy on, on zabiera ze śmietnika jakieś rzeczy?
Dobra, czy my tu coś jeszcze mamy?
Ale po co mu, mu to?
Hmm, zobaczmy. Kurde, no dobra, nic chyba więcej nie ma, ale i tak spoko sobie zarobiłem dzisiaj, kurde. Mało akurat zarabiam na YouTubie, to muszę w śmietniku grzebać, no ale dobra, elegancko, idziemy do auta.
Mało zarobiłem? Co, w sensie, jak zarobił, że on to sprzedaje? O kurde, o kurde. Jedzie, jedzie, dobra, chowamy się tutaj za przystankiem.
Jedziemy, jedziemy.
Dobra, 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 lecimy, lecimy, szybko, szybko. Okej, okej, szybko, szybko. Nie nadążam, czemu on tak szybko jeździ tym autem?
Dobra, teraz przyszła pora na mój kolejny wielki sekret, czyli mój tajny pokój.
Jaki tajny pokój? Szybko patrzymy na kamery, wolę tam lepiej nie wchodzić.
Nikt o tym nie wie na szczęście jeszcze, więc muszę dokończyć budowę mojego tajnego pokoju.
Uuu, jaki tajny pokój? No, słucham, słucham. Okej, dobra, zobaczmy tutaj to jego sekretne pomieszczenie, gdzie ona...
O, jest, dobra, okej, no tak.
Wszedł tam.
Dobra, kartony przyniesione, okej, no.
Jakie kartony, ja chcę tam wejść, widzowie, idziemy tam. Trudno, najwyżej go spotkam.
Dobra.
Ja tam wejdę, ja tam wejdę, mówię wam, widzowie.
O, Och, dobra, idę przynieść resztę mebli.
Gdzie, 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 gdzie? To ja w tym czasie wyjdę tam na szybko. Dobra, chyba, dobra, chyba jest w domu. Szybko idziemy do tej bazy. To było tu. Uuu, u, ale ładnie tutaj. Uuu, ale skąd on ma takie obrazy tutaj? Ale fajnie, dobra, szybko trzeba stąd wyjść, żeby go nie spotkać. Fajny ten pokój, szczerze, mega mi się podoba. Tylko teraz szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy. Szybciutko, żeby nas nie zauważył i się chowamy. Ej, ale widzowie, naprawdę mega ciekawe, po co mu w ogóle jest taki pokój. Naprawdę mnie to mega ciekawi i ja muszę to usłyszeć, naprawdę. Teraz go podsłuchujemy cały czas, dopóki się nie dowiem, po co mu jest ten pokój. Szybko lecimy na kamery i patrzymy, gdzie on w ogóle jest teraz. Ercio, gdzie ty jesteś? Halo, może w tej bazie jest? Ercio, jesteś tu? Nie ma go tutaj. Halo, gdzie on poleciał? On zniknął chyba. Dobra, widzowie, naprawdę subskrybujcie kanał, wpadajcie na mojego TikToka i Instagrama. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, to napiszcie to w komentarzu. Ja naprawdę taką bekę mam, jak patrzę, co on tam robi. Gada do siebie, Boże, po prostu jest jakimś ninją wszystko. Boże, to jest takie piękne, naprawdę. Dobra, zobaczmy, co on tam robi teraz. Na kamery i siup. O, gdzie on jest? O, jest, tutaj chodzi. Czemu on ma jakieś, co to jest? Ogon!
Au, au, jestem wilkiem!
Co on robi?
Samiec alfa! O tak!
Ej, z nim wszystko dobrze?
Gdy wychodzi księżyc, gdy wychodzi księżyc, to Ercio nie jest już tym Erciem co za dnia. <laughs> Haha, jestem innym człowiekiem!
No widać, że jesteś inny jakiś.
O tak! Patrzcie na mnie, ludzie! Au!
Ej, widzowie, ale czy to w ogóle jest normalne, że ja do niego gadam? Pomimo tego, że wiem, że to on i tak mnie nie słyszy? Nie wiem. Trudno. No, możemy pogadać, Ercio, no. No, <laughs> pogadajmy. <laughs>
O, cześć mój przyjacielu! Mój przyjaciel Shop! Au!
O, jaki słodziak, jaki słodziaczek, o. Ale ten ogon jest taki piękny, tak mnie rozwala, Boże, ale Ercio, co ty robisz?
No, w sumie to już mi nawet nie daje szczęścia.
<laughs>
Tęsknię za Julką. Julka, wracaj już.
Nie płacz, Ercio, nie, nie, ej, nie płacz.
Julka, kiedy przyjedziesz? Smutno mi już samemu.
Zaraz przyjadę, znaczy to przyjdę. Nie płacz, nie, widzowie, ja teraz chcę do niego wrócić przez to.
<laughs> Julka, no wracaj.
Dobra, wracam do niego, nie, bo teraz mi smutno przez niego. Szybko idziemy tam do niego.
<laughs> Ja tak za tobą tęsknię, czemu pojechałaś? O, wcale nie płakałem, wcale nie płakałem.
Ercio! Hejka!
Cześć, a co ty tu robisz tak wcześnie?
A no, szybciej wróciłam, no, no.
A, to super, cieszę się, bo ja trochę za tobą już tęskniłem, ale wcale nie płakałem.
I za tobą też już tęskniłam.
No, to super. Wiesz co, kurde, powiem ci szczerze, że mega się nudziłem. Nic w sumie nie robiłem, jak ciebie nie było. Po prostu siedziałem na kanapie, oglądałem telewizor, nic szczególnego takiego.
A, no, a na przykład, nie wiem, nie udawałeś ninży?
Co? Nie no, Julka, ty chyba, nie wiem, masz jakieś paranoję w głowie. Co ja bym takie rzeczy robił, co ja jestem dzieckiem? Nie, no to co ty, co ty w ogóle gadasz? Dobra, yy, pa!
Bry, bry, patapim. No i nie wiem, co on robi w ogóle. Dobra, idę nagrywać TikToki o brainrotach. To ogólnie uważam, że balerina cappuccina. Nie no, idziemy do niego. Ercio! Ercio, ja muszę ci się do czegoś przyznać.
No.
Zapomniałam. No to tak, widzowie. Dziękujemy za oglądanie.
Aha.
Bajo jajo.
I wpadajcie na moją grę, link w opisie, zostawcie follow i zostawcie też dzwoneczek. Dzięki!